Cześć, tutaj Urszula Pałka, a to jest Lashgadka, czyli pogadanka o rzęsach, branży beauty, biznesie i tak naprawdę czas pokaże, o czym jeszcze. Lashgadka to moje osobiste zdanie na różne tematy do posłuchania w wolnym czasie. Możesz mnie również zobaczyć na Facebooku, na Instagramie, linki znajdziesz w opisie.
Dzień dobry, witam Cię w kolejnej Lashgadce. Dzisiaj porozmawiamy sobie o asertywności. Jak ja rozumiem asertywność, jak e, i kiedy musiałam się jej nauczyć i czy rzeczywiście tak w stu procentach się jej nauczyłam i kiedy mówię stanowcze nie w pracy. Kiedy nie ma opcji, że zmienię zdanie. O tym Ci dzisiaj opowiem. O tym będziemy rozmawiać w dzisiejszej Lashgadce. Ale zanim to wszystko, to zaczniemy od uśmiechu. dziesięć sekund uśmiechu dla rozluźnienia, dla lepszego samopoczucia. No dobra, to możemy zaczynać. Zacznijmy sobie od tego, czym dla mnie jest asertywność, jak ja tą asertywność rozumiem. Dla mnie jest to posiadanie własnego zdania i umiejętność wyrażania tego zdania. Umiejętność wyrażania tego zdania bez zbędnej agresji, bez narzucania się jakiegoś komuś, bez wchodzenia w jego komfort psychiczny czy, czy fizyczny. I też kiedy mam swoje zdanie i wiem, że tak będzie dla mnie najlepiej i nie robię przy tym nikomu krzywdy, to staram się tego zdania po prostu nie zmieniać. Za chwilę Ci opowiem, jak to się przekłada w kontekście właśnie mojej pracy. Ale mm, staram się nie e, zmieniać tego zdania pod wpływem mm, innych osób, właśnie które na przykład mi próbują coś e, narzucić i ja dla świętego spokoju mówię, okej, dobra, zrobię tak, a nie inaczej, e, żebyś Ty była zadowolona, tak? Staram się w życiu tak nie robić. Staram się patrzeć na to, co dla mnie po prostu jest e, najlepsze. E, Tej asertywności e, musiałam się uczyć bardzo długo. Myślę, że w życiu codziennym uczę się jej nadal. E, natomiast w pracy gdzieś tam są e, utarte jakieś schematy, e, są konkretne sytuacje, w których wiem, że muszę być po prostu asertywna i nie ma innej e, opcji. Zawsze mi się wydawało, że jak mam mocny charakter, że jak jestem taka brzydko mówiąc, wyszczekana i, i, i gdzieś tam potrafię bronić swojego, to że w pracy też będę asertywna. A guzik prawda, bo na początku wcale tak nie było. I pewnie też kiedy zaczynałaś swoją przygodę, to, to też tak miałaś, że każdą klientkę chciałaś mieć dla siebie. Nieważne, że nie szanowała Ciebie, że mm, spóźniała się non-stop, że w ogóle przyszła do Ciebie, o tym też Ci opowiem, i po, na wstępie powiedziała Ci, od razu mówię, że mi się żadna Pani praca nie podoba, ale ja Pani powiem, jak Pani ma mi zrobić rzęsy. To jest sytuacja z mojego życia. I e, ja musiałam się tego wszystkiego mm, nauczyć. Na początku e, naprawdę gdzieś asertywność, którą posiadałam w życiu codziennym, nie przekładała się w ogóle na moją asertywność e, w pracy. Musiałam, brzydko mówiąc, dostać kilka razy <laughs> po dupie. E, Musiałam się przekonać o niektórych sprawach i wtedy wiedziałam, że jak będę asertywna w tej konkretnej sytuacji, to będzie tak naprawdę dla mnie lepiej, że to, że pójdę komuś na rękę, to później sprawia mi i tak naprawdę klientce jeszcze więcej kłopotów. E, także ta asertywność jest według mnie bardzo ważna w pracy, e, ale uważam, że jest to umiejętność, której większość z nas musi się bardzo długo uczyć, ale to się opłaca. E, I teraz opowiem Ci, kiedy mówię stanowcze nie w pracy, kiedy nie ma możliwości, żebym wykona- wykonała e, usługę mojej klientce. Pierwsza sytuacja, w której mówię stanowcze nie mojej klientce, to kiedy moja klientka ma przeciwwskazanie do zabiegu, czy liftingu, czy przedłużania rzęs. Dla mnie zabieg stylizacji rzęs ma być przede wszystkim bezpieczny, a nie jest bezpieczny, kiedy ja wykonuję ten zabieg wiedząc o przeciwwskazaniach takich bezwzględnych u mojej klientki. Tego starałam się pilnować od samego początku. Być może gdzieś tam w pierwszym roku zwracałam mniej na to uwagę. To też dlatego, że ja odbyłam szkolenie jedenaście lat temu. Kiedyś te szkolenia wyglądały zupełnie inaczej. Kiedyś ta świadomość była zupełnie inna. Natomiast nie ma takiej możliwości w tej chwili, że jeżeli moja klientka ma przeciwwskazanie, to ja wykonam zabieg. I to się spotyka w większości z pozytywnym odbiorem moich klientek, ale jest też również tak, że klientka się obraża, że nie podoba jej się za bardzo fakt, że jechała do mnie na usługę, zarezerwowała sobie czas, a ja tej usługi nie wykonuję. E, tylko że ja też zarezerwowałam sobie ten czas, tak? I wiadomo, że chciałabym zarobić pieniądz, ale e, nie mogę tego zrobić. Nie mogę wykonać usługi, kiedy moja klientka ma przeciwwskazanie do zabiegu. E, I zachęcam Cię do tego, żebyś zawsze odmawiała takiej klientce. Bez względu na to, jak ona na to zareaguje, proszę Cię, żebyś odmawiała, jeżeli klientka ma przeciwwskazanie do zabiegu przedłużania rzęs, czy jakiegokolwiek zabiegu, który wykonujesz. Kolejna rzecz, kolejna sytuacja, w której mówię stanowcze nie przy zabiegu stylizacji rzęs, to kiedy moja mm, stylizacja nie może być bezpieczna. I co to znaczy? Tak naprawdę w swojej karierze miałam jedną taką konkretną sytuację, którą pamiętam i którą Ci teraz opowiem. A, mówię, a mianowicie przyszła do mnie klientka, która była mega rozemocjonowana i rozmawiała przez telefon. I oczywiście od razu mi powiedziała, że ona tej rozmowy nie może zakończyć, to jest ważna sprawa w pracy, ona musi teraz ten konflikt jakiś rozwiązać i teraz musi też mieć zrobione rzęsy, bo ona przyjechała skądś tam, skądś tam na te rzęsy. No dobra, klientka się położyła. Podkleiłam jej rzęsy dolne, jakoś się udało. Natomiast kiedy doszło do samego klejenia, ja naprawdę nie byłam w stanie kleić. Cała twarz mojej klientki chodziła, oczy się zaciskały, ona co chwilę otwierała oczy, pewnie w momencie, kiedy usłyszała coś przez telefon i z takim na przykład zdziwieniem, tak? I niestety, ale nie byłam, nie było możliwości, żebym ja w ogóle pracowała bezpiecznie i ja się czułam niekomfortowo. Ja nie miałam zapewnionego komfortu pracy. Kilka razy zwróciłam uwagę mojej klientce. Oczywiście dzisiaj też trochę inaczej bym to rozegrała. W sensie moja klientka nie mogłaby się położyć i ja bym w ogóle nie zaczęła kleić w momencie, kiedy ona by w takich emocjach rozmawiała przez telefon, tak? I bym wiedziała od samego początku po prostu, że nie da się tak kleić. Natomiast w tamtym momencie podjęłam próbę, no ale nie udało mi się. Kilka razy poprosiłam klientkę, wytłumaczyłam jej, podałam argumenty, dlaczego ona nie może rozmawiać przez ten telefon, no ale jej argumentem było to, że ona musi teraz zakończyć tą sprawę, musi to teraz rozwiązać i proszę kleić rzęsy.
I po prostu e, odkleiłam e, płatki, e, wstałam, podziękowałam klientce. Była mega zdziwiona, bo ona w ogóle mm, jakby nie usłyszała tych, nie wiem, dwóch razy albo trzech razy, kiedy powiedziałam, że ja nie będę wykonywała zabiegu, nie jestem w stanie wykonać zabiegu w takiej, e, w takich warunkach. I była mega zdziwiona. E, I po prostu ona <laughs> jeszcze do mnie powiedziała, że ona zakończy tą rozmowę i wtedy możemy zacząć. Więc powiedziałam jej, że nie, no niestety nie możemy, dlatego że ja mam konkretny czas, kolejną klientkę umówioną i po prostu ja nie mogę tak pracować. Klientka wyszła, nie była zadowolona, na szczęście nie dostałam żadnej negatywnej opinii, bo trochę się tego bałam, ale wiedziałam, że to jest najlepsza moja decyzja. Teraz to może zabrzmi trochę górnolotnie, natomiast nie wykonuję stylizacji, która jest niezgodna z moją estetyką pracy. I o co w tym chodzi? Przede wszystkim mam tutaj na myśli długość rzęs i to nawet już nie chodzi tylko o moją estetykę pracy, ale również o bezpieczeństwo zabiegu. Bo nieraz jest tak, że przychodzi klientka, rzęski ma bardzo krótkie, bardzo delikatne, a po prostu najlepiej, żeby piętnaście szesnaście milimetrów jej kleić. Przychodzi do mnie ze zdjęciem e, pięknego, wielkiego oka, ogromnych, długich rzęs. Natomiast sama ma malutkie oko i króciutkie, e, króciutkie swoje rzęsy naturalne i bardzo delikatne. Więc po pierwsze taki zabieg nie będzie bezpieczny dla jej rzęs naturalnych, jeżeli ja będę e, tak obciążać e, tą rzęsę. A po drugie, jest to po prostu niezgodne z moją estetyką pracy. Ja nie pracuję na rzęsach dłuższych niż trzynaście milimetrów i te trzynaście naprawdę używam bardzo rzadko. I nie mówię, że to jest e, złe, zwłaszcza jeżeli klientka ma e, rzęsy, które po prostu na to pozwalają. Natomiast ja nie lubię tak pracować i uważam, że w tej chwili jest tak wiele stylistek rzęs na rynku, że każda klientka może znaleźć sobie stylistkę, która sprosta jej e, wymaganiom. Ja po prostu nie umiem tak, e, nie umiem tak pracować i nie chcę tak pracować. E, chcę wykonywać stylizacje, z których będę zadowolona. Tylko to też nie jest tak, że przychodzi do mnie klientka i oczywiście ja sprawdzam jej stan rzęs naturalnych, oceniam jej e, kształt oka, e, doradzam, jaki efekt byłby najlepszy, na co możemy sobie pozwolić i tak dalej, ale to też nie jest tak, że klientka mi mówi, kiedy ja proponuję jej, nie wiem, na przykład zróbmy efekt owalny, bo dobrze by było zaokrąglić trochę oko, bo, bo tak i tak dalej, podaję jej argumenty i ona do mnie mówi, nie, wie pani co, ja już miałam taki efekt i mi się to nie podoba, ja jednak wolę, żeby trochę wyciągnąć oko. No i ja sobie myślę, Nie wiem, czy do końca jej to będzie pasowało, ale nie, nie widzę żadnych przeciwwskazań. Nie ma e, opadającego kącika zewnętrznego, nie ma daleko osadzonych oczu. Ja nie zrobię krzywdy tej klientce i nie sprawię, że będzie wyglądała gorzej w rzęsach niż bez. Po prostu według mnie będzie to pasowało mniej, ale chcę, żeby moja klientka była zadowolona. I skoro ona już też ma jakieś doświadczenie w tych rzęsach, to dlaczego nie? Ja się nie upieram, ja wtedy taki efekt wykonuję. Tutaj chodzi mi po prostu o rzęsy, które mi gdzieś klientki na przykład pokazują, takie mega długaśne, bardzo często są to e, rzęsy gdzieś wykonywane też e, między innymi w Stanach i tam po prostu kącik wewnętrzny zaczyna się od dziesięciu do dwunastu milimetrów i właściwie po całości jest jedna długość. No nie, ja tak nie pracuję, ja takich efektów nie wykonuję i wolę odmówić wtedy klientce, niż po prostu, żebyśmy obie były niezadowolone. I to e, też tego się musiałam nauczyć. Miałam kiedyś sytuację, kiedy weszła do salonu klientka i mówi do mnie na starcie, bez w ogóle nawet dzień dobry, e, widziałam Pani pracę na internecie. Żadna Pani praca mi się nie podoba i ja Pani powiem, jak ja chcę, żeby Pani mi wykonała rzęsy. Gdybym dzisiaj coś takiego usłyszała, no to na pewno moją odpowiedzią zwrotną byłoby to, że nie robimy rzęs. Tak? Po prostu. No bo, no bo po co? Jak klientka ma być niezadowolona, ona mi pokazała wtedy pracę rzęs, nie wiem, jeden do jednego, zrobionych na zero trzydzieści, długich, grubych, posklejanych i tak dalej. Więc no ja nie wykonam takiej pracy, tak? I poza tym chciałabym, żeby klientki, które do mnie przychodziły, to jednak, żeby im się chociaż trochę podobały moje prace, ewentualnie gdzieś tam mogą mieć jak najbardziej swoje uwagi. Ja bardzo lubię pracować z klientkami, które gdzieś tam mm, powiedzą, no tutaj pani super zrobiła, ale na przykład czy można zrobić tak i tak, żeby to wyglądało, nie wiem, na mniej równe, no bo też te, często jest tak, że mm, staram się robić bardzo równe aplikacje, a nie każda klientka to lubi i jak najbardziej mogę wykonać aplikację, która jest mniej równa. Nie ma, tak, nie ma problemu, tak? Natomiast mówię tutaj o takich bardziej mm, skrajnych e, sytuacjach. No i jak się zakończyła sytuacja z tamtą klientką? Oczywiście ja tak, postaram się e, zrobić <laughs> jak najbardziej podobnie, mm, czyli nie, że posklejam rzęsy, nie, że użyję zero trzydzieści, bo nigdy na takich rzęsach nie pracowałam, ale po prostu stwierdziłam, dobra, no to zrobię jej tak bardzo gęsto, e, zrobię jej trochę dłuższe te rzęsy, na tyle, ile właśnie gdzieś tam naturalna rzęsa pozwoli, a nawet trochę więcej, bo kiedyś na samym początku mm, też, e, tak jak powiedziałam, musiałam się tej asertywności nauczyć i gdzieś czasami też wykonywałam dłuższe rzęsy, niż wiedziałam z tyłu głowy, że powinnam e, wykonać. No i Kiedy klientka otworzyła oczy, to ja sobie mówię, Boże, jakie te rzęsy są gęste, no z połowę będziemy musiały po prostu zdjąć, bo no wygląda to niefajnie. Natomiast kiedy klientka podeszła do, do lusterka, popatrzyła i mówi, w ogóle ich nie widać. One w ogóle nie są czarne, mówi do mnie. Więc po prostu czasami jest tak, że nie ma opcji, żebyśmy się jako stylistka i klientka zgrały. I nie ma w tym nic złego, tylko po prostu ty jako stylistka rzęs musisz wiedzieć, kiedy powiedzieć nie. I dziś tej klientce powiedziałabym stanowcze nie. I kontynuując trochę ten wątek, to zawsze staram się dobierać właśnie moim klientkom odpowiedni efekt, odpowiednie rzęsy, nawet kolor tych rzęs, tak nie zawsze musi być to czarny. E, tak jak wspomniałam, staram się e, rozmawiać z moją klientką i dopasować jej najlepszy efekt, ale jeżeli klientka chce inny efekt, chce czegoś wypróbować i mimo, że na przykład gdzieś tam z tyłu głowy wiem, bo na przykład znam tą klientkę i wiem, że nie będzie jej się to podobało na koniec, że jak wróci do mnie na uzupełnienie, to będzie <laughs> chciała zupełnie coś innego, to jeżeli to nie sprawi, że ona będzie bardzo źle wyglądała, to ja jej mogę to zrobić. Tak? A na przykład miałam sytuację, że przyszła do mnie klientka, której bardzo podobał się efekt eyelinera. I to jest moja stała klientka, która nosi rzęsy do dwunastu milimetrów. Robimy efekt klasyczny, tych jedenastek, dwunastek jest naprawdę sporo. A w efekcie eyelinera jest ich bardzo mało, a właściwie dwunastek staram się w efekcie eyelinera nie dawać. Więc próbuję wytłumaczyć, że na dwóch trzecich długości oka będziesz miała bardzo krótkie rzęsy. Czy jesteś tego pewna? Tak, że to tak pięknie wygląda i tak dalej, jej się to podoba i że jakbyśmy tak wyciągnęły oko, no to na pewno byłoby fajnie. Ja wiem z tyłu głowy i mówię jej, że nie będziesz zadowolona z tego efektu. Ale ona chce. To jest tak jak wiesz, jak ja idę do fryzjera, też czasami chce mi się coś nowego, chcę coś wypróbować innego. A później do niego wracam i mówię, zróbmy tak, jak było ostatnio, tak? Więc ja się wtedy wcale nie upieram, ale jeżeli moja klientka ma daleko osadzone oczy, takie smutne oczy, opadający kącik i ona do mnie mówi, zrób mi efekt kociego oka, no to niestety ja nie mogę jej wykonać takiej aplikacji i wtedy mówię stanowcze nie. Czyli staram się jej doradzić, robię czasem efekty, które według mnie nie do końca będą pasować klientce, ale jeżeli one nie robią klientce krzywdy, to czemu nie? Natomiast właśnie jeżeli wiem, że kiedy zrobię ten konkretny efekt klientce, która właśnie na przykład ma smutne oko, a chce kocie oko, no to niestety odmawiam. Nie wykonuję e, takiej aplikacji klientce.
I to też się tego nauczyłam i wiem, że summa summarum, kiedy ja jestem asertywna w tej sytuacji, i ja, i klientka będziemy zadowolone. I ostatnia sytuacja, w której mówię stanowcze nie klientce, to e, chroniczne spóźnianie się. Nieprzychodzenie, nieodwoływanie e, wizyt. Ja wiem, że spóźnienie mm, czy chociażby zapomnienie o wizycie może zdarzyć się każdemu, chociaż średnio rozumiem e, zapo- zapominanie o wizycie, kiedy żyjemy w czasach, gdzie wszystko można sobie wpisać w telefonie i telefon nawet trzy razy może nam o tym przypomnieć. E, no ale dobra, każdemu może się zdarzyć, jesteśmy tylko ludźmi. Natomiast jeżeli moja klientka spóźnia się za każdym razem dwadzieścia trzydzieści minut, e, często, gęsto nawet nie przeprosi za to spóźnienie. Jeżeli moja klientka e, co drugą wizytę zapomina, co drugą wizytę nie przychodzi, co drugą wizytę dziesięć minut przed wizytą chciałaby przenieść wizytę na inny dzień, bo coś jej e, wypadło, to dla mnie jest to brak szacunku i e, ja chcę, żeby mnie klientka szanowała, ja szanuję swoje klientki, ich czas i ich pieniądze, więc tego samego oczekuję. Więc jeżeli moja klientka naprawdę bardzo często jej się to zdarza, albo nawet po prostu często, nawet nie bardzo, po prostu często, to staram się z taką klientką porozmawiać, wytłumaczyć jej, jaki jest mój punkt widzenia i dlaczego takie sytuacje nie mogą mieć miejsca. Wiem, że często osoby, które na przykład nie pracują na własnej działalności, tylko pracują w zupełnie inny sposób, mogą wielu rzeczy nie rozumieć i to trzeba mieć tego świadomość. Po prostu trzeba z klientką porozmawiać. Ja zawsze uważam, że rozmowa jest najważniejsza. Jeżeli po tej rozmowie nadal klientka no ma to gdzieś, po prostu nadal się spóźnia, nadal odwołuje na ostatnią chwilę, to ja takiej klientce e, muszę podziękować. Ja z taką klientką nie chcę pracować i nie będę. Po prostu jestem już w takim momencie e, swojej pracy, swojego życia, że nie chce mi się, nie chce mi się naginać niektórych swoich zasad e, i takiej klientce odmawiam. Więc jeżeli też masz taką klientkę, która w jakiś sposób po prostu nie szanuje Ciebie, nie szanuje Twojego czasu e, i zawsze pokazuje jakby, że ona jest nad Tobą, to ja nie wiem, czy warto z takim klientem pracować. Po prostu. A Ty musisz podjąć decyzję sama.
To wszystko, co chciałam Ci powiedzieć na temat asertywności, na temat tego, kiedy mówię stanowcze nie w swojej pracy. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to oczywiście poproszę o łapkę w górę, poproszę o komentarz. Może masz zupełnie inne zdanie na, e, na ten temat, więc też chętnie się dowiem. Może są jakieś inne sytuacje, kiedy e, odmawiasz klientkom. Daj znać tutaj e, w komentarzu e, i obserwuj mnie. Jeżeli chcesz być na bieżąco z Lashgadką, to obserwuj mnie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku.